Siema, siema, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się budową kilku fajnych generatorów, które wcale nie są trudne w budowie, a zdecydowanie ułatwią nam zdobywanie niektórych bloków. Jakiś czas temu, gdy wyrównywałem teren pod budowę portu, powstała pod nim taka mała jaskinia i dzisiaj właśnie w tym miejscu chciałbym umieścić te generatory. Na samym początku jednak będę musiał wydobyć bloki, z których chcę budować dzisiejsze pomieszczenie oraz blok, którego nie posiadam w moim magazynie, a jest on niezbędny przy budowie jednej z dzisiejszych farm. Mam tutaj na myśli niebieski lód, a przy okazji, że znalazłem w końcu lodowy biom na moim świecie, postanowiłem nazbierać również trochę zbitego lodu, gdybym potrzebował go do budowy w przyszłości. Zebrałem więc cały szalker lodowych bloków, skupiając się głównie właśnie na zbitym lodzie, ale udało mi się również zdobyć trochę bloków niebieskiego lodu, którego dzisiaj potrzebowałem. Jeżeli nie uda się wam natomiast znaleźć niebieskiego lodu występującego naturalnie, to nie macie czym się przejmować, ponieważ można go bardzo łatwo wytworzyć. Za pomocą 9 bloków zwykłego lodu możemy skraftować zbity lód, a przy użyciu 9 bloków zbitego lodu tworzymy jeden niebieski. Tak naprawdę do budowy dzisiejszej farmy wystarczy wam 5 bloków niebieskiego lodu, więc myślę, że nie będziecie mieć problemu ze zdobyciem potrzebnych materiałów. Do budowy pomieszczenia z dzisiejszymi farmami zdecydowałem się użyć najnowszego drewna, jaki występuje w Minecraft, czyli drzewa bladego dębu. Posiadałem jedynie 4 sadzonki tego drewna, ale dzięki wykorzystaniu mojej motyki z enchantem Fortuna 3 po ścięciu pierwszego drzewa miałem już 13 sadzonek. Ponowiłem kilkukrotnie ten sam proces, korzystając oczywiście z ułatwienia dotyczącego ścinania drzew, który budowaliśmy jakiś czas temu i zebrałem wystarczająco drewna do dzisiejszej budowy. Potrzebowałem jeszcze innych białych bloków i pierwsze, co przyszło mi do głowy, to oczywiście dioryt, dlatego udałem się pod ziemię w miejsce, w którym występowało skupisko tego bloku. Po paru minutach miałem już wszystkie materiały i mogłem zająć się budową wejścia do tego pomieszczenia. Wybudowałem wejście, korzystając właśnie z drewna bladego dębu oraz dla urozmaicenia użyłem wiśniowych desek. Oczywiście ozdobiłem również nieco okolice, korzystając z dzbanków czy innych bloków ozdobnych. Oświetliłem też teren dookoła, aby nie pojawiały się tutaj żadne moby i zająłem się przygotowaniem wnętrza. Oprócz zaplanowania, jak rozlokować wszystkie dzisiejsze farmy wewnątrz, zdecydowałem się również w końcu wybudować schody prowadzące do mojego portu. Wewnątrz, tak jak widzicie, podzieliłem przestrzeń na kilka pomieszczeń, w których będę teraz umieszczać dzisiejsze farmy. My natomiast przenosimy się na świat kreatywny, abym dokładnie mógł przedstawić wam, jak wybudować tytułowe generatory. Wybudujemy dzisiaj generator bruku, kamienia, bazaltu oraz bloków śniegu. Za wyjątkiem generatora śniegu są to bardzo podobne w budowie farmy, dlatego zdecydowałem się zaprezentować je wam w jednym odcinku. Generatora śniegu w sumie nie nazwałbym nawet farmą, ale na świecie survivalowym chciałem posiadać taki generator właśnie w budowanym dziś pomieszczeniu, dlatego wam również krótko go przedstawię.
Rozpoczynamy jednak od najprostszego generatora dotyczącego bruku. Stawiamy skrzynkę, a następnie dokładamy dwa dowolne bloki po obu stronach skrzynki. Za skrzynką stawiamy dwa tymczasowe bloki, aby nad skrzynką umieścić odwrócone schodki i bez problemu móc ją otwierać. Przed skrzynką stawiamy schodki, aby wygodniej korzystało się nam z tego generatora i dokładnie od takiej konstrukcji rozpoczynamy budowę. Do skrzynki musimy teraz podłączyć 5 lei, oczywiście tak, aby ostatecznie wszystko, co się w nich znajdzie, lądowało w skrzynce. Kolejnym krokiem jest postawienie na leju torów oraz wagonika z lejem, a następnie umiejętnie musicie pozbyć się samych torów. Dzięki temu wagonik opadnie bezpośrednio na lej i nie będzie się przemieszczał. Wykonajcie tę czynność pięciokrotnie, aż wasza farma będzie wyglądała dokładnie w ten sposób. Obudujcie teraz wasz mechanizm dokładnie tak, jak przedstawiam na nagraniu, a następnie całość podnieście o dodatkowe dwa bloki wysokości. Pozostałe kratki znajdujące się wewnątrz mechanizmu musicie teraz wyrównać tak, aby bloki znajdowały się na tej samej wysokości co wagoniki z lejem. Z jednej ze stron musicie dostawić schodki oraz do każdego z nich wylać wiaderko z wodą. Ostatnią czynnością jest wylanie wiaderka z lawą po przeciwnej stronie, dokładnie na środkowym bloku. Jak widzicie, bruk od razu zaczął się pojawiać i po jego zniszczeniu będzie się on zbierał do skrzynki. Możemy teraz przejść do budowy drugiego bardzo podobnego generatora. Dotyczy on jednak czystego kamienia, ale zanim to oczywiście muszę wspomnieć, że aby go wydobyć, będziecie potrzebować kilofa z enchantem jedwabny dotyk. Jeżeli nie posiadacie takiego kilofa z tego generatora, również będziecie wydobywać bruk i będziecie musieli przepalać go w piecu, aby zdobyć czysty kamień. Jeżeli posiadacie bardzo dobry kilof i będziecie niszczyć kamień bardzo szybko, to niestety czasami nie zdąży wygenerować się czysty kamień i i tak będziecie zdobywać z niego trochę bruku, ale jak zobaczycie, również na moim świecie survivalowym zdecydowana większość bloków zdobywanych z niego to czysty kamień. Budowę rozpoczynamy dokładnie tak samo jak poprzedni generator, stawiając skrzynkę oraz dostawiając po dwa dowolne bloki po jej obu stronach. Dostawiamy również schodki nad oraz przed skrzynką. Do skrzynki dostawiamy 5 lei oraz obudowujemy całość dookoła. Tym razem jednak całość podnosimy o 3 kratki, a nie o 2 jak przy poprzednim generatorze. Jak widzicie, ten generator przez tą różnicę jest o jedną kratkę wyższy. Na lejach jednak dokładnie w ten sam sposób musimy umieścić 5 razy wagonik z lejem. Wyrównujemy wnętrze tak, aby wysokościowo nasze bloki znalazły się na tej samej wysokości co wagoniki z lejem. Następnie wylewamy 5 wiaderek z wodą, wylewając je na każdy blok obok jednej ze stron generatora.
Kolejną różnicą jest dostawienie nad wylaną wodą po dowolnym bloku, aby lawa nie dostała się do źródeł z wodą. Jeżeli tego nie zrobicie, ta woda również zamieni się w kamień, a wasz generator nie będzie działał prawidłowo. Ostatnim krokiem jest wylanie wiaderka z lawą na środkowy blok, ale ważne, abyście wylali ją na górnej warstwie generatora. Właśnie dlatego ta farma jest o jedną kratkę wyższa i właśnie dlatego zamiast bruku będzie powstawać czysty kamień. Tak jak wspomniałem, jeżeli za szybko będziecie niszczyć bloki, to niestety może pojawiać się tutaj również bruk, a na pewno będziecie zbierać bruk, jeżeli będziecie używać tutaj kilofa bez enchantu jedwabny dotyk. Przechodzimy do budowy ostatniego generatora i podejrzewam, że jest to ten, który najbardziej interesuje Was z dzisiejszego odcinka. Oprócz materiałów takich jak przy budowie poprzednich generatorów, potrzebujemy tutaj redstone'a, tłoków, gleby dusz oraz niebieskiego lodu. Budowę rozpoczynamy dokładnie tak samo jak poprzednie, czyli stawiamy skrzynkę, dwa dowolne bloki po jej bokach oraz schodki nad oraz przed skrzynką. Do skrzynki podłączamy 5 lei, a następnie umieszczamy na nich wagoniki z lejem. Bezpośrednio na blokach przy lejach stawiamy teraz po dwa dowolne bloki na każdej kratce, aby wyrównać teren z wagonikami. Całość dookoła natomiast obudowujemy na wysokość 3 kratek. Nad wagonikami stawiamy teraz glebę dusz. Nad glebą dusz natomiast musimy postawić teraz tłoki skierowane do dołu. Możecie ułatwić sobie budowę, stawiając dowolne bloki, aby ułatwić sobie postawienie ich skierowanych w odpowiednią stronę. Jeżeli wyszło wam dokładnie coś takiego jak u mnie, to dowolne bloki możecie podmienić na blok czerwienitu, aby uruchomić tłoki. Dzięki wykorzystaniu tego mechanizmu w tym momencie wagonik z lejem oraz gleba dusz znajdują się na tej samej kratce. Całą farmę dookoła podnosimy w tym momencie o jeszcze jedną kratkę. Dwie kratki nad glebą dusz w tym momencie musicie umieścić po bloku niebieskiego lodu, dokładnie tak jak przedstawiam na nagraniu. Ostatnią czynnością jest oczywiście wylanie wiaderek z lawą. Tym razem używamy dwóch takich wiaderek i wylewamy je na środkowe bloki na wysokości, na której umieszczaliśmy niebieski lód. Dzięki połączeniu tych bloków tworzymy generator bazaltu, który jest świetnym blokiem budulcowym. Ostatnią rzeczą, jaką będę wykorzystywać na swoim świecie survivalowym, jest wykorzystanie śnieżnego golema, a dokładniej jego właściwości. Myślę, że większość z Was wie o istnieniu takiego moba, którego tworzymy używając dwóch bloków śniegu oraz jednej wykrojonej dyni. Dzięki jego właściwościom, gdziekolwiek ten mob nie stanie, to pod nim pojawia się śnieg i to właśnie wykorzystamy przy zdobywaniu bloków śniegu. Jeżeli przed jego stworzeniem odpowiednio go zabudujemy, nie będzie się on przemieszczać, a śnieg cały czas będzie się pod nim odnawiać. Dokładnie jednak przedstawię to wam na świecie survivalowym, na który właśnie się przenosimy. Tak jak mówiłem, wybudowałem dzisiaj pomieszczenie z tymi generatorami bloków, a dodatkowo korzystając z okazji rozbudowałem trochę moją bazę, budując schody prowadzące od mojego magazynu do samego portu.
W środku również już jest wszystko ozdobione, rozpoczynając od małej sypialni, gdzie oprócz postawienia paru bloków ozdobnych pokusiłem się również o wybudowanie szafy. Do dzisiejszych farm prowadzi korytarz, który również jest już ozdobiony, a na końcu znajduje się Ender Chest, w którym przechowuję m.in. łopatę bez enchantu jedwabny dotyk, która będzie mi dziś potrzebna. Jak widzicie, umieściłem tutaj dwa małe magazyny na wydobywane bloki oraz wszystkie przedstawione dziś generatory. Jeżeli będziecie kopać pod śnieżnym golemem łopatą z enchantem jedwabny dotyk, to oczywiście będziecie wydobywać śnieg w postaci takiej jak dywany z wełny. Jeżeli natomiast użyjecie na przykład łopaty z enchantem Fortuna 3, będziecie wydobywać śnieżki. Pamiętajcie, aby ustawić się odpowiednio i nie uderzać śnieżnego golema, bo nie ma on zbyt wiele serc życia i bardzo łatwo możecie niechcący go zabić. Jak widzicie, wybudowałem tutaj również automatyczny stół rzemieślniczy, który dokładnie omawialiśmy w 46. odcinku tej serii przy okazji budowy sortownika przedmiotów. Po wyłączeniu odpowiednich kwadracików dzięki niemu tworzę bloki śniegu. Jedyne co muszę teraz robić, to wrzucać śnieżki do górnej skrzynki, aby po chwili w dolnej znajdowały się właśnie bloki śniegu. Pozostałe farmy to oczywiście farma bruku, farma bazaltu oraz farma czystego kamienia, z tym mankamentem, że czasem jednak tworzy się tutaj również bruk. Nie jest to jednak duży problem, ponieważ zawsze mogę wrzucić bruk do pieca i oprócz kamienia zyskać dodatkowe punkty doświadczenia. A tak jak widzicie, zdecydowanie więcej z tego generatora wydobywa się bloków czystego kamienia. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jakiegoś komentarza oraz subskrypcji, jeżeli te generatory okazały się dla Was przydatne. Na dziś to już wszystko. Dzięki i cześć.